Artur Mazur, Klatka po klatce, jesteśmy w Tomaszowie Mazowieckim, za nami gala X T B K S W osiemdziesiąt jeden, a ze mną Wojsław Rysiewski, dyrektor organizacji. Jak wrażenia po tym wieczorze w arenie lodowej, bo wydawało mi się, że początek był właśnie chłodny, a koniec już bardzo gorący.
No, było dobre tempo, tak jak lubię, czyli być może trochę wolniejszy początek, ale później e, coraz lepiej i coraz mocniej, także myślę, że nawet ta pierwsza walka nie była zła. Ogólnie każdy pojedynek albo dostarczył efektownych skończeń, albo e, no były to, to fajne walki, także na pewno jesteśmy zadowoleni.
Zaczynamy od tych najważniejszych pojedynków. Adrian Bartosiński nowym mistrzem K S W w dywizji półśredniej, Artur Szczepaniak znokautowany. Jak ty oceniasz to, co stało się w końcówce tego pojedynku? Mowa o przerwaniu, no bo Artur Szczepaniak miał pretensje do, do sędziego klatkowego o to przerwanie.
Myślę, że tu zarówno i Artur, jak i Tomek powinni przed wypowiadaniem się na temat przerwania jednak je zobaczyć i ja nie mam pretensji do nich, raczej tu zawiódł narożnik w obu przypadkach, bo od tego też jest trener, żeby powiedzieć, słuchaj, spojrzeć też na powtórkę i powiedzieć, nie gadaj głupot, no bo oba te przerwania były w punkt. Artur, o ile po, wydaje mi się po tym ciosie w stójce nie był odłączony, to pierwszy cios, który doleciał, jak Adrian dobijał, odłączył mu świadomość. W przypadku Tomka, Tomek się skulił, jakby odwrócił się na brzuch, wyraźnie dając sygnał, że nie chce dalej walczyć. Także jeżeli chodzi o te przerwania, nie mam, nie można mieć w ogóle pretensji.
A stawiasz znak równości tak naprawdę między w tych obu przypadkach? No wydaje mi się, że jakby absolutnie nie do obrony jest to, co powiedział Tomek Sarara. Natomiast no, Artur Szczepaniak, wydaje mi się, wykazał więcej y, woli walki w tej trudnej sytuacji. Wydaje mi się, że ja bym tutaj nie postawił znaku równości, ale no, wydaje mi się, że jest to do obronienia.
To są trochę inne sytuacje. Artur po prostu dostał cios, spłynął i się obudził. No tak się czasami zdarza, no ale to jest sytuacja, w której kiedy zawodnik jest znokautowany, walkę się przerywa.
<laughs>
E, natomiast, no tak, no czy nie chcę też tego jakoś tam stopniować, no. Yy, przykład też z historii Michała Kity pokazuje, żeby nie gadać przede wszystkim. Nie gadać w sytuacji, kiedy przegrało się walkę po ciosach, bo to nie jest, te ciosy to nie są, to, to nie jest dobry doradca.
A ciosy Bartosa y, ważą dużo? Okazuje się, że ci, którzy te kursy robią, czasami mają rację, nie?
No, <laughs> je, jeżeli by nie mieli, to, to pewnie by na tym nie zarabiali, a my byśmy nie mieli świetnych sponsorów, więc takich jak Fortuna, więc No tak, tak, zgadzam. Czasami faworyt wygrywa w tym sporcie.
Tutaj, podczas tego wieczoru zrodził się pomysł na kolejny pojedynek, być może na pierwszą obronę, no bo wrócił w wielkim stylu Igor Michaliszyn i od razu zaznaczył, skierował słowa do, do ciebie, do Martina, do Kawula. Dajcie mi walkę ze zwycięzcą pojedynku mistrzowskiego. Co ty na to?
Myślę, że mówiąc szczerze, no jest przynajmniej dwóch dżentelmenów przed Igorem w tej chwili w kolejce. Akurat są zestawieni na kolejnej gali w maju, czyli Andrzej Grzebyk i Brian Hoy. Ja też nie lubię tam przesądzać i ustawiać, która walka jest sto procent eliminatorem. Zawsze chciałbym taki pojedynek najpierw zobaczyć, ale no są wyżej w rankingu. Jakby zwycięzca też pokona dużo wyżej notowanego zawodnika w rankingu. Stąd wydaje mi się, że, że no Igor będzie potrzebował jeszcze jednej walki.
A może pojedynek z Pietrzakiem, który był planowany? Zresztą Igor o tym mówił, że, że nawet zaakceptował chyba taką walkę.
Szczerze mówiąc, nie myślałem. Na, na jakby pięć minut po gali to nie jest dobry moment na układanie kolejnych zestawień. Chyba że faktycznie no, jakiś była walka na tej samej karcie. Dajcie nam chwilę. No. Igor jest zawodnikiem, na którego chcemy stawiać, jest młody, jest super utalentowany e, i jest pewnie jednym z największych talentów w ogóle w polskim M M A, nie boję się tego powiedzieć. E, I na pewno pokierujemy jego karierą w odpowiedni sposób.
Ostrzyłeś sobie zęby na tę walkę, czy jesteś z niej zadowolony, czy nie? No bo jednak była do jednej bramki, czy więcej jakby spodziewałeś się ze strony Krystiana Bielskiego?
No zdecydowanie więcej, wiedząc jak Krystian jest twardym gościem i, i wszechstronnym i takim no, walczącym do końca, więc no, oczywiście trudno przejść obojętnym obok tego, co Krystian mówił tuż po walce.
A jak to odbierasz w ogóle? No bo z kolei odbił piłeczkę Igor Michaliszyn, powiedział, że on wychodził z dwoma kontuzjami do tego pojedynku.
Znaczy, zawodnicy zawsze mają jakieś urazy. Wydaje mi się, że wypuszczanie zawodnika ze złamaną kością to nie jest najlepszy pomysł. Ale no, na pewno nie można ujmować Igorowi, że rozpracował Krystiana jak profesor.
Co dalej z Markiem Samociukiem? Bo powiem tak, no napisałem to na Twitterze, powtórka z rozrywki. Przegrywa no, dokładnie w taki sam sposób Marek Samociuk, gdzieś brakuje tlenu, brakuje już tej iskry, z każdą sekundą gdzieś ona gasła i zgasła w bardzo podobny sposób jak w poprzednich tych przegranych pojedynkach.
No, trudno mi też na gorąco tutaj jakieś definitywne sądy wypowiadać. E, No na pewno nawet mieliśmy tu krótką rozmowę z Arkiem, który trenuje teraz z Markiem, z Arkiem Wrzoskiem, że no, no coś się dzieje, że Marek nie pokazuje w walkach tego, co pokazuje na treningach i nie wiem, czy to jest kwestia zbyt dużej wagi, może jednak no, ten jego organizm nie jest w stanie nosić tych stu, to są dwaj zawodnicy, którzy ważą po sto dwadzieścia kilo, a to zawodnik wydaje się z gorszą sylwetką, okazuje się być bardziej wytrzymałym i, i mającym lepszą kondycję, także no, na pewno jest w ciężkiej sytuacji. No.
Kapitalny debiut w organizacji, Maria Silva. No po prostu czapki z głów, a pewnie będzie problem z rywalką. Będzie czy nie będzie? No bo wydaje mi się, że no, po, po, <laughs> pokazała się z kapitalnej strony tutaj Brazylijka.
To prawda, ale mamy już, tu, tu akurat mamy zestawioną taką półfinałową czwóreczkę, także e, no, myślę, że dziewczyny się spodziewają, e, ponieważ jest walka zaplanowana na maj, która będzie pewnie wkrótce ogłoszona i, i naturalnie zwyciężczyni z maja powinna zawalczyć z Marią Silvą.
E, zaskoczony byłeś tym, w jaki sposób Adrianna Kreft rozprawiła się z Karoliną Owczarz, czy nie?
Myślę, że tak. No, biorąc pod uwagę, z kim Karolina trenuje i to, jak szybko złapała tego bakcyla parterowego i to była jej tak naprawdę dużo mocniejsza strona niż te, no jakby ta przeszłość bokserska. To, jak, że tak powiem, podała na tacy Adriannie to duszenie, było zaskakujące i, i, i niespodziewane.
E, apel jest do ciebie. Nie wiem, czy już dotarł do ciebie tweet, bo Adrianna wjechała autem <laughs> mamy w palety i tu trzeba będzie wyklepać, bonus by się przydał.
Nie wiem, znaczy no knockout wydaje mi się, że znamy, tak? E, no bo do pewnie Welson Martins, tak? Ale no jakie były jeszcze? No była poddanie Marii było super, Adrianny też było super. E, no Tomek nie dopiął trójkąta, także on nie dostanie.
No tutaj to była chwila, chwila szaleństwa. Wydaje mi się, że taką walką, no bo przechodzimy sprytnie do, do Brazylijczyka Werlesona Martinsa, zdobywa się drugą szansę mistrzowską. Chciałbym ja osobiście zobaczyć Werlesona Martinsa, chociaż przegrywał walkę z Surdynem, no ale pokazał, że w każdej sekundzie walki jest groźny. Chciałbym go zobaczyć w pojedynku mistrzowskim, do którego przygotowałby się w pełnym okresie przygotowawczym. A ty chciałbyś czy nie?
Chciałbym.
To wszystko?
Zobaczymy. No jest, tu jest trochę inna sytuacja, nie ma takiej jasnej drogi, bo Patryk walczył w, teraz z, z Martinsem, Sebastian Przybysz walczy z nowym zawodnikiem pozyskanym Filipem Maczkiem, natomiast mistrz Kuba Wikłacz walczy z Zuriko Żużułą na stadionie i tak naprawdę zanim nie poznamy rezultatów wszystkich tych walk, trudno jest układać Co dalej, no bo jakby zwycięzca, inny zwycięzca w każdej z tych walk troszkę no tutaj wywraca ten stoliczek i tą układankę, także poczekamy pewnie do, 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 do trzeciego czerwca z decyzjami w tej kategorii.
Ostatnie pytanie i przepraszam, wrócę do jednego wątku, bo nie dopytałem. Jaka przyszłość przed Tomaszem Sararą w organizacji K S W? Przed walką, przed galą powiedziałeś mi, że jesteś zadowolony z, z tego, jak Tomasz się prezentował w tych dwóch pojedynkach. A co możesz powiedzieć po gali?
No na pewno <laughs> nie jestem tak zadowolony, jak byłem. To była też emocjonująca walka, no jednak wydaje mi się na niższym poziomie niż walka z Arkiem. No i było tam sporo takich no, naprawdę szkolnych błędów w tej, znaczy Tomek nawet mając tą przewagę i widać było, że no on przynajmniej liznął trochę tych umiejętności w innych płaszczyznach, to nie potrafił cał-, jakby w ogóle wykorzystać tej przewagi i no, skończyć. Miał Erola kilka razy na widelcu, miał, okopał mu tak nogę, że Erol praktycznie nie mógł stać. No, można było ten, naprawdę to była walka do wygrania, tak?
I generalnie zadowolony po tej gali, czy, czy nie? Jak to wygląda?
Nie, wydaje mi się, że to była bardzo dobra, emocjonująca gala. Pewnie nie najlepsza w tym roku, ale, ale od początku do końca było bardzo dobre tempo. No, kilka z tych skończeń to będą nasze najlepsze nokauty i poddania w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, jestem o tym przekonany. Poza tym, no, rozmawiamy o talencie Igora Michaliszyna. Pamiętajmy, że Adrian Bartosiński to też jest bardzo młody zawodnik i e, niepokonany. Właściwie to, jaki progres on zrobił od tej walki, już nie mówię o programie tylko jeden, ale od walki z Lionelem Padillą, z którym męczył się dwie, dwie i pół rundy, przeszedł też swoje problemy zdrowotne. E, I, i no teraz, kiedy jakby wyprostował te sprawy też i wagowe, i, i kondycyjne, no jest jakimś potworem, tak, jeżeli chodzi o...
Wiesz, uwierz, że chciałem użyć tego słowa, które często pada z ust trenera Kościelskiego. Tak, potwór, który jeszcze potrafi mieć cały czas kontakt z narożnikiem i wszystko w tej klatce robi, mam wrażenie, absolutnie świadomie.
To prawda i jakbym miał powiedzieć coś kontrowersyjnego, to e, bardzo mi nie podobało mi się, jak Roberto Soldić w jednym z wywiadów powiedział, że K S W zaproponowało mu no-name'a. Wydaje mi się, że z całym szacunkiem, ale Adrian Bartosiński postawiłby mu dużo trudniejsze warunki niż Sebastian Kades tam, czy, czy ten Muradow, czy nie pamiętam nazwiska, Czeczen, który tam mu połamał ten ochraniacz na krocze. Także e, oczywiście z respektem, ale myślę, że e, Trochę szkoda, że panowie się minęli, bo to mogła być świetna walka.
Ale mu pojechałeś teraz. Super, mam tytuł. Dziękuję ci bardzo.